Powoli, jakieś wskazówki?
Powolutku jedź. Jak będziesz wyjeżdżał, na maksa trzymaj się prawej strony.
Cześć, witajcie na kanale Retro Przyczepa, na którym remontuję tę 30-letnią przyczepę kempingową. Wszyscy, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że mam problem z miejscem, w którym do tej pory trzymałem przyczepę. Na szczęście Mariusz po raz kolejny uratował mnie z opresji i znalazł mi tymczasowe miejsce. Zobaczcie. No niestety miejsce na Caravan Storage przez weekend się nie zwolniło. Także jedyne, co mi pozostaje, i to oczywiście dobra wola Mariusza, żeby tutaj poprzestawiać samochody i tymczasowo wstawić przyczepę tu, gdzie stoi teraz Zafira. A zanim Wam pokażę, jak przestawiam moją przyczepę kempingową, opowiem Wam kilka rzeczy, o których trzeba wiedzieć i które trzeba rozważyć, zanim zdecydujecie się kupić przyczepę kempingową. Także zapraszam. A więc po pierwsze, cały zestaw, czyli nasz samochód oraz przyczepa nie może ważyć więcej niż 3,5 tony. Drugą sprawą jest szerokość przyczepy, która nie może przekraczać 255 cm oraz długości 7 metrów. Jeżeli przekroczymy albo 3,5 tony masy całkowitej zestawu, albo gabaryt, musimy niestety zrobić prawo jazdy B plus E. Mamy różne samochody z różnymi silnikami, o różnej mocy, różnej wielkości, także no nie będę tutaj się zagłębiał i nie będę opowiadał, jaki samochód jest najlepszy, albo jaki może ciągnąć jakąś przyczepę. Znalazłem bardzo fajną stronę internetową, która jasno określa, jaki samochód może ciągnąć jaką przyczepę. Oczywiście są to dane takie teoretyczne i polecam tą stronę. Strona nazywa się Tow Car Info i zaraz Wam pokażę, jak na moim przypadku, jak wypada mój samochód w zestawieniu na tej stronie. Ok, także wchodzimy na stronę Tow Car Info i tutaj strona jest w języku angielskim. No i tutaj przede wszystkim pokazują nam się trzy kategorie, w których oceniane są pojazdy, czyli drogi płaskie, ryzyko wężykowania i jak te samochody sprawują się w warunkach górskich, razem z przyczepami oczywiście. Tutaj wyczytałem, że oczywiście <clears throat> te wszystkie dane pochodzą z opinii użytkowników, którzy tutaj dzielnie przez dłuższy czas umieszczali swoje oceny na temat różnych pojazdów. Także zobaczcie teraz na przykładzie mojego samochodu, jak wypada tutaj ten Nissan w tych trzech kategoriach.
Tutaj trzeba wybrać oczywiście, jaki mamy model, który rok. Opcjonalnie można też dopasować naszą przyczepę. No niestety, albo stety, moja jest przyczepą retro i tutaj nie jest uwzględniona w tym zestawieniu. Aczkolwiek jeżeli przyciśniecie Make Calculation, po prostu wyświetli Wam wszystkie dane na temat tego samochodu oraz na przykładzie przyczepy 1200 kilo wagi całkowitej, która jest tutaj według tej strony optymalna, jak ten samochód będzie się sprawował. No, mój samochód ma silnik 1.2 turbo, benzyna. Performance jest, jak widzicie tutaj, na 3,5 gwiazdki, waga też jest na 3,5 gwiazdki i we wszystkich trzech kategoriach będzie sprawdzał się według tutaj opinii tych użytkowników bardzo dobrze. Także na płaskich drogach 4 gwiazdki na 5, ryzyko wężykowania 4 na 5 i w warunkach górskich też 4 gwiazdki na 5. Także super ekstra. Przyczepa o wadze 1200 kg będzie miała stosunek wagi 76%, co jest w miarę optymalnie. Wolałbym, żeby było 70, 75, aczkolwiek moja retro przyczepa waży jedyne 900 kg, także mam tutaj jak najbardziej dużo zapasu i jak najbardziej będzie wszystko. Też tutaj jest uwzględniony nacisk na hak. Wiele różnych fajnych, ciekawych rzeczy. No i jedyny minus, jaki tu widzę, że wszystko jest po angielsku. Ja tam nie mam z tym problemu, aczkolwiek na pewno użytkownicy, którzy słabiej tutaj operują angielskim, mogą mieć problem. Aczkolwiek w dzisiejszych czasach Google Translate i tak naprawdę można elegancko wszystko sobie przetłumaczyć. Także polecam tą stronę, jeżeli nie jesteście pewni, jakie możliwości ma wasz samochód. Super sprawa. W Anglii obowiązuje też zasada tak zwanych 85%, czyli teoretycznie waga przyczepy powinna być 85% wagi naszego pojazdu. Oczywiście to są tylko rekomendacje. Można i ciągnąć tutaj w Anglii przyczepę, która waży tyle samo co samochód, aczkolwiek nie jest to wskazane. Osobiście myślę, że stosunek wagi przyczepy do masy pojazdu powinien być około 70-75%. To jest chyba najbardziej rozsądne.
Kolejną rzeczą, o której musimy wiedzieć, to jest to, że przyczepa kempingowa albo jakakolwiek inna przyczepa lekka nie posiada tutaj osobnego numeru rejestracyjnego. Także musimy po prostu sobie dokupić jeszcze jedną żółtą tablicę. Ja swoją tablicę kupiłem tutaj w jednym z lokalnych sklepów motoryzacyjnych i kosztowała mnie jedyne 11 funtów, a jakby czas produkcji tej tablicy zajął Dave'owi, który prowadzi ten sklep, mniej niż 5 minut. Także super. Oczywiście, żeby ciągnąć przyczepę, nasz samochód musi być wyposażony w hak. Także nie będę tu opowiadał o różnych rodzajach haków, jakie są dostępne na rynku. Proponuję zobaczyć jeden z moich filmów, na którym pokazałem, jak mobilny serwis montuje hak do mojego samochodu marki Nissan. I jedyna tylko taka ważna sprawa, o której musicie pamiętać, nie trzeba tego wbijać w dowód, aczkolwiek trzeba poinformować firmę ubezpieczeniową o tym, że dokonaliśmy takiej modyfikacji, wstawiliśmy hak. W moim przypadku nie zmieniło to wysokości składki ubezpieczenia. Kolejną ważną sprawą są lusterka. Ja mam takie proste lusterka i za pomocą tutaj tych gum zakładam te lusterka na lustra do mojego samochodu i wtedy widzę cały obrys przyczepy. Zobaczcie, jak to wygląda. Ok, lustro założone. Możecie zobaczyć, o ile się zmienia mój kąt widzenia. To jest lusterko moje prawe, czyli od strony kierowcy. A tu, proszę bardzo, lusterko lewe. Naprawdę widać cały obrys, widzę dokładnie sam koniec przyczepy. Także świetnie. No, zazwyczaj wszystkie nowsze przyczepy mają stabilizator jazdy tutaj, gdzie podpina się kulkę od haka. No ale oczywiście nie moja przyczepa. Moja przyczepa jest przyczepą retro i mam też stabilizator retro, który działa w miarę efektywnie i bardzo podobnie się sprawdza jak te nowocześniejsze firmy Alco. Mój stabilizator jest firmy Snakemaster z Sheffield, całkiem niedaleko, gdzie ja mieszkam w Anglii, i działa banalnie prosto. Pokażę Wam teraz jak.
Stabilizator podłączamy do naszego samochodu za pomocą tutaj tego metalu do uchwytu, który zaraz zamontuję, a później po prostu wkładamy go tutaj i tym przegubem regulujemy siłę, jaka działa tutaj, i po prostu ona usztywnia nam nasze połączenie przyczepy z samochodem. Także zobaczcie teraz szybko, jak to wszystko zakładam i pokażę Wam, jak to działa w praktyce. Pewnie kilku właścicieli starszych przyczep znalazło na wyposażeniu taki stabilizator jak mój i zastanawiało się, do czego on może służyć i jak on może działać. Także zagadka rozwiązana. No, na pewno gdybym miał mover, byłoby o wiele łatwiej. Musiałem sobie przykleić białą nalepkę na hak, ponieważ tutaj z tyłu tak pada cień, że po prostu nie widziałem tego haka w kamerze cofania. No i teoretycznie jesteśmy gotowi do drogi. Także tutaj ustawiamy siłę, z jaką ma działać mój stabilizator. Tutaj są takie okładziny, które, że tak powiem, będą usztywniały to połączenie przyczepy oraz haku samochodu. Tutaj też zabezpieczyłem, żeby ten stabilizator się nie wypiął. Będzie on pracował tutaj na takim plastikowym elemencie i będzie usztywniał, że tak powiem. To samo z siebie tutaj to samo z siebie nie powinno wyskoczyć. Także tak wygląda starszy typ stabilizatora jazdy do przyczepy kempingowej. Na pewno przy najbliższej okazji, gdy będę miał czas pojeździć przyczepą, zrobię test, jak działa, jak się prowadzi przyczepa z stabilizatorem i jak się prowadzi bez stabilizatora. Stabilizator nabyłem drogą kupna na eBayu. Nie był drogi. <laughs> Chyba najdroższym elementem był tutaj ten brakiet, który jest specjalnie dedykowany do mojego rodzaju haka. A hak wybrałem taki, żeby po prostu nie dziurawić zderzaka i, że tak powiem, nie wprowadzać jakichś wymyślnych modyfikacji do mojego samochodu.
A dzięki temu, że Mariusz uprzątnął miejsce na zewnątrz jego warsztatu i zezwolił mi tymczasowo przytrzymać przyczepę tutaj w takiej wnęce, miałem okazję podpiąć przyczepę i przejechać się nią kawałek. Także zobaczcie. A moją przyczepką przyjechałem sobie stamtąd i jest ona tutaj pięknie zaparkowana w tej wnęce. Założyłem taki pokrowiec z przodu, oczywiście, żeby chronić przed deszczem i żeby tam nikt ciekawski nie zaglądał. Także ma się dobrze <laughs> w otoczeniu zieleni. Jest to miejsce tymczasowe, ale jest na pewno super. Jak wiecie, cały czas poszukuję miejsca na stałe dla mojej przyczepy. Przeszukałem internet, znalazłem kilka fajnych caravan storage. No, ceny są różne, od 20 funtów za miesiąc do 55 za miesiąc, szczególnie na takich dużych storage'ach, gdzie są serwisy przyczep. Jeden szczególnie spodobał mi się z tego względu, że jest 5 minut piechotą od mojego domu. Także zobaczcie, nakręciłem taki szybki footage moim dronem, żeby wam pokazać, gdzie chciałbym trzymać moją przyczepę. Oczywiście bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną i że wspieracie tutaj mój projekt. Dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał. Dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za wszystkie wiadomości, za wszystkie lajki. No i jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!